Witam Was ciepło w kolejnym filmiku w naszej podróży przez różne style modowe. I dzisiaj trafiliśmy do lat czterdziestych, pięćdziesiątych, gdzie świetność święcił styl pin up. Ale to, że wówczas był on najbardziej popularny, nie znaczy to, że dzisiaj nie ma osób, które ubierają się w tym stylu. I jak zobaczycie, jest to styl rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawy. Ja muszę Wam powiedzieć, że znam jedną osobę, która ubiera się dokładnie w tym stylu, moglibyśmy powiedzieć klasycznym stylu pin up, rzeczywiście w takie ubrania, jak za chwileczkę Wam przedstawię, i wygląda naprawdę rewelacyjnie. Natomiast tak jak sobie pomyślałam, to dużo mm, widziałam takich stylizacji, czy nawet ja sama ubierałam się w tym stylu, nie do końca in, interpretując go jakby wprost, ale tak troszeczkę tutaj go przekształcając, modyfikując. No i myślę, że właśnie te, te modyfikacje stylu też są warte zobaczenia. Jeśli chodzi o sam styl, to tak jak mówiłam, wyrósł on w latach czterdziestych, w latach pięćdziesiątych jeszcze na początku w Stanach Zjednoczonych, a pin up dosłownie znaczy przypinać i właśnie to słowo oznaczało takie fotografie pięknych dziewcząt, które różni żołnierze, marynarze zwłaszcza przypinali sobie nad swoimi łóżkami, kiedy, kiedy właśnie byli na służbie. I te dziewczęta wszystkie wyglądały podobnie, a, i myślę, że właśnie to są takie elementy główne stylu pin up, który możemy sobie tutaj wyodrębnić. Przede wszystkim jest to styl bardzo, bardzo kobiecy, pod tym względem, że podkreśla on, wszystkie ubrania podkreślają tutaj piękno kobiecego ciała, a zwłaszcza krągłości kobiet. Mamy tutaj na przykład sukienki albo spódnice, które mają wyraźnie zaznaczoną talię i dzięki temu wyglądają na szersze biodra. To są spódnice rozszerzone, sukienki rozszerzane od talii, od pasa w dół, ale również wąskie, ołówkowe. Natomiast ich cechą wspólną jest to, że podkreślają kobiece krągłości, biodra, pupę, a wyżej talii także biust. Podkreślaniu biustu służą i forma danych sukienek albo bluzek, ale także na przykład takie detale jak rękawki, które często są krótkie i kończą się właśnie w takim miejscu, że ramiona wydają się szersze i biust jest też podkreślony. Również mamy tutaj dekolty albo takie proste, pokazujące część biustu, ale również bardzo często mamy takie wycięcia okrągłe w kształcie serca, które jeszcze lepiej eksponują kobiece kształty. Jeśli chodzi o kolory, to mamy tutaj biel, czerwień, kolor granatowy, czyli takie kolory powiedzmy ze stylu marynarskiego wzięte, ale mamy tutaj także bardzo dużo kolorów pastelowych w różnych, różnych konfiguracjach. Jeśli chodzi o wzory, to styl ten lubi wzory. Takie ulubione, najczęściej występujące w ubraniach to jest kratka, a kolorowa często kratka. To jest kratka Vichy, czyli coś takiego podobnego, jak ja mam w tej chwili na sobie, ale też są takie wzory w różne kwiaty i zwłaszcza w owoce. Tutaj chyba najbardziej ten styl upodobał sobie wzór wiśni. Element wiśni występuje nie tylko na spódnicach, na sukienkach, ale także na przykład na biżuterii. Jeśli chodzi o spodnie, to one też w tym stylu są, mają one swoje miejsce i znowu to są spodnie specyficzne. Mianowicie mają one przede wszystkim wysoką talię, mocno podkreśloną wysoką talię, są dopasowane, długość jest różna, są spodnie długie, chociaż tutaj tak naprawdę najczęściej takie siedem ósmych albo trzy czwarte. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać tą piękną część naszego ciała, którą mamy, czyli szczupłą kostkę. Są też krótkie spodenki, w każdym wypadku mają one właśnie podwyższoną talię. Myślę, że jest to też dlatego, że w tym stylu nosi się w specyficzny sposób koszule. Koszule w kratę, w kolorową kratę są to obecne, ale nosimy je czasem owszem wpuszczone do spodni czy do spódnic, ale równie często są one przywiązane właśnie tutaj na dole, przywiązane w talii i wtedy, kiedy mamy spodnie albo spódnicę z wysoką talią, to po prostu całość wygląda lepiej. Taką charakterystyczną cechą, jeśli chodzi o dodatki w stylu pin up, to jest chustka, apaszka wiązana na głowie. Najczęściej wiążemy ją jakby tak od spodu naszych włosów, także ten węzeł jest na górze. Ewentualnie podkładamy końcówki węzełka pod materiał, ale także wiążemy na przykład ją jakby od góry, wtedy końce wiążemy pod spodem i szarfę, które nam pozostaje, przekładamy z przodu. Jeśli chodzi o fryzury, to fryzury są bardzo różne. Mamy tutaj loki, czasami tak charakterystycznie zwinięte, tak jak na tym zdjęciu widzicie. Mamy tutaj też fryzury gładkie, niedbale upięte, mamy koki, Mamy fryzury różnej długości, chociaż najczęściej włosy są długie. Jeśli chodzi o biżuterię, to ona również jest widoczna. Mamy widoczne kolczyki, widoczne bransoletki. Bardzo często te kolczyki są bardzo kolorowe, ewentualnie mają też motywy na przykład owoców, ale też na przykład kotwice i jeszcze tego typu elementy. Jeśli chodzi o inne dodatki, to mamy również okulary i to są najczęściej oprawki takie w kształcie kocich oczu, czyli takie wydłużone, takie właśnie w stylu lat pięćdziesiątych. Ostatnio one również są modne. Jeśli chodzi o makijaż, to taką cechą, która rzuca się w oczy, są czerwone usta. Rzeczywiście usta są w żywym odcieniu czerwieni. To raczej nie są szminki matowe, bardziej błyszczące, a jeżeli matowe, to mają także nałożoną dodatkową warstwę błyszczyka. W makijażu mamy też kreskę, czarną kreskę na górnej powiece, która również podkreśla oko i sprawia, że ono jest takie na pierwszy rzut <laughs> bardziej widoczne. I taką cechą makijażu, która tutaj też występuje, to jest podkreślenie policzków poprzez dodanie różu i jasna, świetlista cera. Jeśli chodzi o buty, to mamy tutaj buty różnego rodzaju, raczej one są na wysokim obcasie albo szpilki, takie na przykład jak widzicie tutaj teraz za mną, w żywych często kolorach, także z elementami takimi słodkimi, typu serduszka, typu właśnie te wiśnie, czereśnie czy inne jeszcze kwiaty. Buty są widoczne, ale mamy również buty z odkrytymi papca-, palcami, czyli peep toe. Mamy także buty takie jak tutaj widzicie, czyli takie z literką T na, na stopie. Ale również zauważyłam, że faszynistki, które upodobały sobie ten styl, łącznie na czele z chyba główną tutaj propagatorką tego stylu, o której za chwileczkę Wam wspomnę, noszą także buty na płaskim obcasie, przede wszystkim baleriny. Czy ten styl może być dla kobiet dojrzałych, czy jest odpowiedni dla kobiet dojrzałych? Dojrzałych? Te osoby, które oglądają moje filmiki, na pewno się już spodziewają, że moja odpowiedź będzie brzmiała tak, oczywiście, a dlaczegoż by nie? Każdy styl po ewentualnych o, pewnych modyfikacjach może być odpowiedni dla kobiet dojrzałych. Być może Wy, podobnie jak ja, nie będziecie się skupiały na takim tym klasycznym stylu pin up, o takim jak widzicie w tym momencie na tym, na tym zdjęciu, ale być może, że będziecie wzorowały się na różnych odmianach tego stylu. I tutaj chciałam Wam wspomnieć o ikonie stylu pin up, chyba najbardziej znanej przedstawicielce tego stylu, czyli Dicie Von Teese. Um, I Ja kojarzyłam ją raczej z tego typu kreacjami, natomiast pooglądałam sobie, przygotowując ten filmik, jej inne zdjęcia i to, co zobaczyłam, bardzo mi się spodobało. Przede wszystkim um, uspokoiły się kolory. Tutaj mamy przede wszystkim czernie i różne inne takie bardziej spokojne kolory. Nie ma u niej już takich wzorów bardzo wyraźnie tutaj widocznych, ale zachowała klimat pin-up. Mamy pięknie podkreśloną talię, mamy mega kobiece kształty i mega kobiece, moim zdaniem, w kroju sukienki, spodnie czy spódnice. Mamy tutaj ten klasyczny makijaż i klasyczną figur-, fryzurę właśnie w tym stylu, ale na przykład na co dzień nosi ona buty na płaskim obcasie. No i musicie przyznać, że wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. Myślę, że ten styl również nie ma wieku. Wszystko jest sprawą tego, jak się w nim czujemy, w jaki sposób możemy go sobie ograć do siebie, do, do własnej osobowości, do swojego stylu życia. Czy dobrze czujemy się właśnie w tym stylu, bo to jest chyba najważniejszą sprawą zawsze, kiedy wybieramy jakikolwiek styl modowy. Wtedy dobrze wyglądamy, kiedy dobrze czujemy się. Myślę, że również możemy sobie tutaj poeksperymentować właśnie z ubraniami w stylu pin up. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodoba. Dziękuję Wam bardzo, za je-, że jesteście, że, y, wspomagacie mnie tutaj, em, lajkami, komentarzami, a również, y, już chyba Wam za to dziękowałam ostatnio, albo chciałam. W każdym razie chciałam podziękować za to, że dzięki Wam i dzięki tej serii ja również odkrywam mnóstwo, mnóstwo inspirujących, y, treści, które myślę wykorzystam także w moim dalszym, y, życiu. Przede wszystkim tym modowym, ale być może nie tylko. Do zobaczenia w środowym vlogu.